Toyota Corolla Cross powraca w nowej odsłonie. To model, który w krótkim czasie zdobył popularność wśród kierowców szukających połączenia wygody, praktyczności i nowoczesnych rozwiązań. Masz wyjątkową okazję zobaczyć obok siebie dwa egzemplarze. Dotychczasową wersję i tą zupełnie nową, prosto z premiery. Nie wybieramy tu zwycięzcy, za to pełnym obrazem pokażemy, jak Corolla Cross zmienia się z generacji na generację. Wydawałoby się, że poprzednia generacja jest idealna, ale wprowadzone zmiany są widoczne gołym okiem. Sprawdźcie, co się zmieniło. A co zmieniło się w poszczególnych wersjach wyposażenia? Wersja Comfort, czyli podstawowa wersja wyposażenia w standardzie posiada systemy bezpieczeństwa Toyota Teammate, siedemnastocalowe felgi aluminiowe, klimatyzacja automatyczna, elektrycznie składane lusterka zewnętrzne, automatycznie ściemniające się lusterko wsteczne, światła główne typu L E D, Digital Cockpit, system multimedialny Toyota Smart Connect z kolorowym ekranem dotykowym. W nowej wersji dodatkowo dostaniecie podgrzewane fotele przednie i stację do bezprzewodowego ładowania telefonu. Wersja Style jest najpopularniejszą wersją, bo aż siedemdziesiąt procent klientów tego modelu wybrało właśnie tą wersję. To, co dotychczas dostawaliście w pakiecie, to między innymi osiemnastocalowe felgi aluminiowe, inteligentny kluczyk, światła do jazdy dziennej L E D, tylne lampy w technologii L E D, przyciemniane tylne szyby. Dodatkowe wyposażenie względem poprzedniej generacji to elektrycznie unoszone drzwi bagażnika, przednie i tylne czujniki parkowania, system ostrzegania o ruchu poprzecznym z tyłu pojazdu a automatycznym hamowaniem, system monitorowania martwego pola w lusterkach, podłokietnik przedni przesuwany, nakładki progowe i siatka bagażnika. Wersja Executive, czyli najwyższa wersja wyposażenia, dodatkowo posiada tapicerkę skórzaną, nawigację z dodatkowym trybem offline, monitor panoramiczny z systemem kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, zaawansowanego asystenta parkowania Toyota Teammate Advanced Park, elektryczną regulację fotela kierowcy. Dodatkowe wyposażenie względem poprzedniej generacji to system premium audio J B L z dziewięcioma głośnikami, światła główne w technologii Matrix L E D z listwą świetlną w górnej części grilla, podłokietnik w pierwszym rzędzie siedzeń, nakładki progowe i siatka bagażnika. Pod maską nadal hybryda w wersji jeden osiem sto czterdzieści koni mechanicznych lub dwa zero sto osiemdziesiąt koni mechanicznych. Nowa Corolla Cross jest dostępna w siedmiu kolorach. Co więcej, otrzymaliśmy wersję G R Sport, który otrzymał nowy tryb Snow Extra, który zapewnia lepsze prowadzenie w zimowych warunkach. Nowa generacja pokazuje, jak dużo ten samochód ma do zaoferowania dla osób, które wcześniej zastanawiały się nad wyborem tego modelu. Toyota po raz kolejny udowadnia, że to, co już dotychczas dobre, można udoskonalić dla jeszcze większego komfortu jazdy kierowców. Niezmiennie po więcej szczegółów zapraszam do naszych salonów Toyoty Walder na terenie województwa pomorskiego, kujawsko-pomorskiego i śląskiego.